Sebastian Vettel, nienawidzony jako mistrz, uwielbiany u schyłku swojej kariery, gdy mógł tylko pomarzyć o wynikach ze swoich najlepszych lat. Jednak od początku Vettel swój debiut w F jeden zaliczył podczas Grand Prix Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące siódmym roku, zastępując najlepszego kierowcę w historii tego sportu, Roberta Kubicę, po jego wypadku w Grand Prix Kanady. Vettel w dwa tysiące ósmym roku został etatowym kierowcą juniorskiej stajni Red Bulla Toro Rosso, gdzie zdobył swoje pierwsze zwycięstwo podczas Grand Prix Włoch na torze Monza. W dwa tysiące dziewiątym roku został kierowcą Red Bulla i to tam odnosił swoje największe sukcesy. Niemiec bowiem w austriackim zespole zdobył cztery tytuły mistrzowskie z rzędu w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego. Jednak czy Vettel mógł mieć więcej tytułów na swoim koncie? O tym opowiem w dzisiejszym filmie. Vettel w przeciwieństwie do Alonso, któremu poświęciłem podobny odcinek, miał zdecydowanie więcej szczęścia w swojej karierze. Niemiec nie wyciągał z bolidów sto procent, co brutalnie pokazują sezony dwa tysiące czternasty i dwa tysiące dziewiętnasty, w których Vettel przegrywał rywalizację zespołową z kierowcami debiutującymi w zespole. W dwa tysiące czternastym roku z Danielem Ricciardo w Red Bullu, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku z Charlesem Leclerciem w Ferrari. Jednak jest kilka sezonów, w którym Vettel walczył o tytuł mistrzowski, gdzie końcowo przegrywał. Za chwilę opowiem o tym więcej. Pierwszym z takich sezonów jest rok dwa tysiące dziewiąty, gdzie Vettel przegrał mistrzostwo o jedenaście punktów, co i tak jest dość sporą różnicą, gdyż występowała wtedy inna punktacja. Mistrzem świata dwa tysiące dziewiątego został Jenson Button z zespołu Brawn G P dzięki rewelacyjnemu początkowi sezonu. Brytyjczyk wygrał sześć z siedmiu pierwszych wyścigów. Następnie nie wygrał już żadnego wyścigu do końca sezonu. Vettel w tamtym sezonie natomiast wygrał cztery wyścigi, jednak przez trzy D N F-y i dwa wyścigi poza punktami pożegnał się z szansami na tytuł mistrzowski. Po sezonie dwa tysiące dziewiątym nastąpiła czteroletnia dominacja Vettela, o czym mówiłem już wcześniej, jednak późniejsze lata były dla niego zdecydowanie gorsze. Po zmianie silników na hybrydowe Red Bull przestał liczyć się w walce o mistrzostwo, co poskutkowało odejściem Niemca z zespołu po sezonie dwa tysiące czternastym, w którym nie wygrał nawet żadnego wyścigu. Vettel udał się więc do Ferrari, jednak w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym nadal mógł tylko marzyć o tytule mistrzowskim, który rok po roku trafiał w ręce kierowców Mercedesa. dwa tysiące siedemnasty i dwa tysiące osiemnasty to lata, w których Ferrari było naprawdę konkurencyjne i w tych czasach Vettel walczył o tytuł mistrzowski z Lewisem Hamiltonem. dwa tysiące siedemnasty rok Vettel zaczął świetnie, wygrywając pierwszy wyścig sezonu Grand Prix Australii, po czym dokłada jeszcze dwa zwycięstwa i trzy drugie miejsca, a po Grand Prix Monaco ma już dwadzieścia pięć punktów przewagi nad drugim Hamiltonem. Po półmetku sezonu Grand Prix Węgier Vettel nadal prowadzi w klasyfikacji, mając czternastopunktową przewagę. Jednak Hamilton zdecydowanie lepiej wchodzi w drugą część sezonu, wygrywając w Belgii, Włoszech i Singapurze.
Po Grand Prix Włoch Niemiec traci pozycję lidera po raz pierwszy w sezonie, na którą już nie wraca. Gwoździem do trumny były nieukończone wyścigi w Singapurze i Japonii. W sezon dwa tysiące osiemnasty Vettel wchodzi jak z nut, wygrywając dwa pierwsze wyścigi. Po Grand Prix Monaco jednak traci do Hamiltona czternaście punktów. W ciągu kilku następnych wyścigów Niemiec wygrywa dwa razy i kończy na trzecim stopniu podium Grand Prix Austrii, w którym Lewis Hamilton nie dojeżdża do mety. Po Grand Prix Wielkiej Brytanii Vettel ma osiem punktów przewagi i wtedy nadchodzi jego domowy wyścig Grand Prix Niemiec na torze Hockenheim, które totalnie go pogrąża. Vettel przez głupi błąd traci pewne zwycięstwo w wyścigu, a triumf pada w ręce Hamiltona startującego z czternastej pozycji. Po tym wyścigu Vettel oddaje pozycję lidera, na którą nie wraca już nigdy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Vettel wygrywa tylko jeden wyścig. Prawda jest taka, że sezon dwa tysiące osiemnasty był ostatnim, w którym Sebastian Vettel jeździł w bolidzie pozwalającym na walkę o tytuł mistrzowski. Moim zdaniem cztery tytuły mistrzowskie to maks, na który było stać Vettela w F jeden. Vettel jest kierowcą, który może dominować w najlepszym samochodzie, jednak nie jest w stanie wyciągać stu procent z trochę gorszych bolidów. Poza Formułą jeden w przeciwieństwie do Fernando Alonso Vettel nie startował nigdzie. Ma on co prawda aż siedem zwycięstw w wyścigu Race of Champions, jednak jest to bardziej show i zabawa dla kierowców niż prawdziwa rywalizacja. Na zakończenie trochę pogdybajmy. Przed sezonem dwa tysiące osiemnastym Vettel łączony był z zespołem Mercedesa w miejsce Valtteriego Bottasa. Czy wtedy Vettel miałby więcej mistrzostw i czy pokonałby Lewisa Hamiltona w tym samym zespole? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz. Dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.